Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
trzydzieści cztery minuty po godzinie jedenastej słuchają Państwo Polskiego Radia dwadzieścia cztery, a my w duchu informacji z Francji wracamy teraz do wydarzeń w Austrii. Graz, Austria opłakują zabitych i rannych po wczorajszym ataku na szkołę. Przypomnijmy, dwudziestodwuletni Artur A. zastrzelił dziesięć osób, zranił kolejnych jedenaście, potem sam popełnił samobójstwo. W Grazu jest wysłannik Polskiego Radia Piotr Piętka. Dzień dobry, Piotrze.
Witam, dzień dobry.
Jak mieszkańcy Grazu zareagowali na to, co wydarzyło się w ich mieście?
Przypomnę, Graz to jest drugie co do wielkości miasto Austrii. To jest miasto studenckie, to jest około pięćdziesiąt tysięcy studentów i normalnie ono tętni życiem. Teraz widać, że coś się stało. Oczywiście nie stało się to opustoszałe, ale na pewno widać i czuć ten szok, niedowierzanie no i po prostu smutek jego mieszkańców. Dzisiaj o dziesiątej nie tylko Graz, ale cała Austria stanęła na minutę, by uczcić pamięć tych ofiar. Stanęła komunikacja, stanęły pociągi i stanęli zwykli ludzie w wielu miejscach, szczególnie w Grazu, ale także na przykład słynna Bazylika Świętego Szczepana w Wiedniu. Na nich zabiły kościelne dzwony. To był trudny moment dla wielu ludzi. Posłuchajmy Aleksa, z którym rozmawiałem, Aleksa, mieszkańca Grazu.
Ich habe gelesen im Internet, dass der, dass der Täter für das Maul Opfer war in dieser Schule, was zwar jetzt null diese, diese Tat, irgendwie so, wie soll ich sagen, rechtfertigen kann.
Czytałem, że napastnik był źle traktowany w szkole, ale to nie usprawiedliwia jego czynu. Niestety czasami nie da się jednak nic zrobić. To jednak straszne, co się stało, szczególnie, że chodzi o dzieci i młodzież.
Es kann, man, man kann halt
Żałoba narodowa potrwa do piątku, ale nie wiadomo, kiedy na przykład uczniowie w Grazu wrócą do szkół. Na razie mają, szkoły są zamknięte. Mówię, nie wiadomo, kiedy oni wrócą do szkół.
O tym wszystkim mówił Piotr Piętka, ale powiedzmy jeszcze, co z rannymi, bo przecież napastnik zranił także kilkanaście osób. One przebywają teraz w szpitalach?
Mhm, jedenastu rannych przebywa w, w trzech szpitalach. Kilka osób jest cały czas na oddziałach intensywnej terapii, ale komunikat z dzisiaj rana medyków nastraja pozytywnie. Okazuje się, że wszyscy są w stabilnym stanie. Z tego, co się zorientowałem, nawet dwóch pacjentów przeniesiono z tej intensywnej terapii na oddziały ogólne. Tak więc można się cieszyć, że po pierwsze nie jest gorzej, a w kilku przypadkach, że ten stan zdrowia się nawet polepszył. Na pewno w przypadkach tych najciężej rannych decydujące będą te najbliższe godziny. Wiemy, że niektóre z tych obrażeń są bardzo rozległe, stan jest bardzo ciężki. Cały czas jest udzielana pomoc psychologiczna. Uruchomiono w samym Grazu dwa centra pomocy psychologicznej dla uczniów, pracowników szkoły i ich rodzin. Na pewno jest ona potrzebna, bo ja tutaj przed jednym z nich, tutaj niedaleko szkoły, naprawdę widziałem wiele łez i smutku tych młodych ludzi, którzy przebywali w, w budynku szkoły w czasie tego ataku. Z niektórymi na pewno trudno będzie sobie poradzić. W całej Austrii dla osób, które przeżywają stres czy szok związany z tą tragedią, uruchomiono ad hoc kilka infolinii psychologicznych. Tam też można poszukać wsparcia i rozmowy. To na pewno wielu Austriakom w najbliższym czasie będzie potrzebne.
Piotr Piętka, specjalny wysłannik Polskiego Radia do Austrii. Dziękuję serdecznie.
Gość Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Pomoc psychologiczna. Do tego sformułowania na pewno będziemy w naszej rozmowie wracali. Justyna Krajewska, trener budowania odporności psychicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią bardzo serdecznie. Zanim przejdziemy do szczegółów, jakie myśli pojawiają się w pani głowie, kiedy docierają do nas takie informacje jak ta z Austrii, ta z Grazu, kiedy w szkole pojawia się młody człowiek i zabija uczniów, nauczycieli?
Przyznam się, że wysłuchałam i wiadomości i, i właśnie tutaj tej relacji um, bezpośrednio z miejsca, w którym się to wydarzyło. I to, co czuję, to, to jest smutek, ale myślę, że też to, co czujemy często my jako społeczeństwo, to jest też taka bezradność. Natomiast właśnie pytanie, czy jesteśmy bezradni, czy może można coś w tych tematach zrobić wcześniej.
Tym bardziej, że docierają informacje, jakoby napastnik miał być wcześniej w swoim życiu napastowany. Ja nie chcę tłumaczyć jego zachowania, natomiast zastanawiam się, na ile można właśnie odpowiednio wcześniej, z jakimś wyprzedzeniem pewne problemy zauważyć i ewentualnie im przeciwdziałać.
Ja myślę, że my jako społeczeństwo nauczyliśmy się w pewnym sensie patrzeć, że to jest zły człowiek, tak? Że ktoś, kto zrobił komuś innemu, tak? Czy, czy, czy to dzieciom, czy też dorosłym, czy kobietom, tutaj nie ma to większego znaczenia. Natomiast często właśnie patrzymy z takiej perspektywy, że to musiał być ktoś zły, tak? Natomiast właśnie to, co jest ważne i tym takim małym druczkiem, tak? Tutaj jest też wypowiedziane, to jest to, że za, za tym wydarzeniem stało dużo emocji, które nie zostały dostrzeżone, uleczone w żaden sposób, zaopiekowane, bym też powiedziała, a właśnie y, zbierały się i wciąż w tym człowieku przez jakiś tam długi okres pracowały, można powiedzieć. No i jak pracowały, to doszło też do tragedii. I tutaj nie chcę oczywiście nikogo usprawiedliwiać, bo to też nie chodzi o to, ale żeby spojrzeć też szerzej, bo to nie jest pierwszy przypadek, o którym słyszymy w tym roku, w ubiegłym roku, tak, nawet tutaj w tym samym mieście ileś lat wstecz była podobna sytuacja, więc myślę, że bardziej chodzi o to, żeby spojrzeć na to szerzej, tak? Co możemy zrobić i właśnie też y, uważać nawet na swoje słowa, bo nam się często nie, nie wydaje, tak? My często coś tam się wypowiadamy, mamy też taką tendencję do wypowiadania się tutaj głównie u nas w Polsce jako eksperci. I często te słowa ranią, często te słowa po prostu powodują, my zrzucimy z siebie jakiś ciężar emocjonalny, jakiś swój balast, natomiast właśnie powinniśmy też mieć tego świadomość, że z tej drugiej strony człowiek też ten balast przyjmuje, tak, na siebie. Jego to też w jakiś sposób dotyka i to wewnętrznie pracuje. Im dłużej to pracuje, nie jest właśnie gdzieś tam zaopiekowane, no to y, tym mogą być bardziej te skutki tragiczne.
Czy tu działa prosta zasada, że zło rodzi kolejne zło, czasem znacznie, znacznie większe?
No, myślę, że można nawet pokusić się tutaj też o taką tezę. Jeżeli jest jakiś ładunek, o którym tutaj właśnie mówiłam już wcześniej, no to to samo się nie uleczy, tak? To trzeba w jakiś sposób rozładować, no a żeby rozładować, potrzebna jest edukacja, tak? Trzeba wiedzieć, w jaki sposób to można zrobić. No, można powiedzieć, że ten człowiek doznał krzywdy i zemścił się za tą krzywdę, nawet nie na tych samych osobach, tylko na przypadkowych osobach, ale ten ciężar był zbyt duży, żeby go dźwigać.
Ktoś mógłby powiedzieć, że pewnie wiele osób doznaje takich czy innych krzywd w życiu, ale nie każdy sięga po broń i nie morduje innych ludzi. Co zatem jest języczkiem uwagi, co prze, przeważa w niektórych sytuacjach, w niektórych przypadkach?
My przede wszystkim jesteśmy mniej lub bardziej odporni. Tutaj ten temat odporności psychicznej jest ogromnie istotny. Przez wiele, wiele lat ten temat był zupełnie niezaopiekowany, zupełnie taki gdzieś tam z boku. Natomiast teraz coraz częściej właśnie i w pomocy psychologicznej, i też pedagogicznej już właśnie w szkołach, czy, czy takiej już nawet treningowej w, w formie gdzieś tam po prostu, że uczymy się być bardziej odporni, stawiamy po prostu na tą odporność, bo wiemy, że świat się bardzo mocno zmienia i tych bodźców właśnie z różnych stron jest coraz więcej. Tutaj na pewno warto wymienić internet, tak, gdzie po prostu y, tam nawet w tych fajnych, kolorowych filmikach jest bardzo, bardzo dużo przemocy. Tutaj przed chwilą w wiadomościach słuchaliśmy też broń biała, tak, czyli nóż, czy zakazać, czy nie zakazać. No właśnie i, i tu po prostu jest coraz więcej tego. Skądś to się bierze, bo nie jest to y, z natury, która jest spokojna, tak, która jest zielona, kwiecista i tak dalej. To się bierze z innych miejsc, gdzie tego spokoju właśnie nie mamy, gdzie doświadczamy różnych takich trudnych i ciężkich emocji, które są wzbudzane też po to, żeby zaciekawiać w pewien sposób, bo te wszystkie filmiki, nagrywki różnego rodzaju, szybkie, dynamiczne, no to są właśnie po to, żeby gdzieś tam w jakiś sposób wpływać na, na tą psychikę.
No i podobnie też różnego rodzaju gry, które oczywiście nie są niczym złym, jeżeli są dostosowane odpowiednio do wieku, ale y, nawet w moim mieście kilka tygodni temu, patrząc wstecz, byłam z moim synem dziewięcioletnim na placu zabaw i tak sobie dzieci tam strzelają z takich plastikowych różnych pistolet, pistoletów. No i taki jeden chłopiec podchodzi do mnie i mówi: a wie pani, że ja gram z tatą w grę, od szesnastu lat jest ta gra, ale się tam sie- sieka dzieje. Ja tak słucham tego chłopca i on mówi do mnie, że mówi, no tata mnie nauczył, spędzamy razem z tatą czas i y, razem tam zabijamy coś tam, nie? Y, I ja tak sobie myślę właśnie, no wspólnie spędzony czas, no to niby na plus, ale właśnie jak, w jakiej formie ten czas jest spędzany, to jest też istotne. Nie bez powodu wszędzie na zabawkach, na grach jest wiek, tak, dostosowany od piętnastego, od szesnastego, od osiemnastego, właśnie żeby zwracać uwagę. Zacznijmy od takich małych właśnie kroków właśnie w swoim świecie, żeby troszeczkę właśnie pomóc niwelować tę sytuację.
O odporności za chwilę powiemy jeszcze więcej. Ja tylko chciałbym dodać w imieniu y, części ojców, że nie każdy grywa ze swoim dzieckiem w gry niedostosowane do wieku, a czasem wręcz w ogóle nie grywa w gry. To mój drobny wtręt. A jeśli chodzi o sytuację w Austrii, pomoc psychologiczna na pewno będzie potrzebna najbliższym ofiar, także najbliższym tych osób, które zostały zranione, być może także całej społeczności szkolnej, a szerzej. Czy to się przekłada również na odczucia całego społeczeństwa, bo wielu ma dzieci albo wnuki w tej czy innej szkole?
Tak, tutaj myślę, że ta pomoc będzie potrzebna dużo szerzej, bo teraz tak, najbliższe osoby, które doświadczyły, które były świadkami, tak, no to tutaj bezapelacyjnie, ale też przychodzą do domu, tak, opowiadają o swoich emocjach, o tym, co się w nich dzieje i my często jako dorośli też nie potrafimy inaczej, nie? Nie potrafimy też wyjaśnić na przykład, dlaczego tak się stało i w nas to też rodzi emocje, rodzi frustrację, rodzi bezradność też bardzo często. No i tutaj też by się ta pomoc dalej przydała właśnie, że kto czuje, że, że ma jakieś takie obciążenie, no bo to w nas zostaje, tak? Jeżeli my tego nie uwolnimy w jakikolwiek sposób, to te ciężkie emocje zostają w nas. A wiadomo, im więcej się takich emocji w nas odkłada, tym bardziej ten stres, który jest z tym związanym, wpływa też na nasze zdrowie. Więc tutaj taka rozmowa, rozładowanie tego w jakikolwiek sposób jest najbardziej, jak najbardziej potrzebne. I czasem to może być babcia, nawet dziadek, tak, do których wnuk ma, powiedzmy, zaufanie i przychodzi i mówię, mówi: babciu, taka straszna rzecz, z mamą nie mogę porozmawiać, bo mama na przykład jest zajęta albo, albo mama jest zbyt wrażliwa, tak, więc przychodzę do babci, do cioci, do kogoś, więc tutaj tak naprawdę myślę, że pomoc powinna być dostępna dla tego, kto tej pomocy potrzebuje.
Bo też te emocje, które się gromadzą, muszą znaleźć jakieś ujście w tej czy innej formie. Pani wspomniała, że temat odporności psychicznej właściwie przez długi czas był niezauważany. Co takiego się stało, że wreszcie się pojawił? Czy zmienia się nasze podejście do kondycji psychicznej jako takiej, czy też rozwój technologii spowodował, że młoda generacja, dzisiejsza młoda generacja jest w znacznie trudniejszej sytuacji niż ci nieco starsi?
Znaczy przez wiele, wiele lat, jeszcze nawet pokoleń starszych ode mnie, tak, więc tutaj te lata sześćdziesiąte, bym powiedziała, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, nie było dostępu do wiedzy, nie było, te tematy nie były tematami powszechnymi, było po prostu założenie, że albo ktoś jest okej, tak, i jest zadowolony z życia, albo ktoś ma jakieś tam trudności. Nie było, że to są emocje, tak, że to są jakieś choroby psychiczne. Nie było takich podziałów, prawda? I teraz po prostu jak mamy już tą wiedzę coraz większą, no to, no to też i tutaj możemy, możemy się przyjrzeć tym tematom. I odporność psychiczna nie jest czymś, co się buduje w tydzień, tak, że ja zdobędę sobie wiedzę, coś tam sobie poczytam i wiem. To jest coś, co, co trzeba nabywać, co trzeba praktykować. Przede wszystkim też uwalniać bardzo te emocje, które w nas się gromadzą poprzez aktywność fizyczną, poprzez różnego rodzaju techniki, które, które pomagają, poprzez pisanie na przykład, taki tak zwany journaling bardzo dobrą jest metodą, która gdzieś tam pozwala dać ujście temu, co w tej naszej głowie siedzi. Pisanie intuicyjne, taniec intuicyjny, różnego rodzaju gdzieś tam ruchy, które po-, pozwalają tym emocjom, tym blokadom tak zwanym właśnie, które są w ciele, się uwolnić. Także dużo jest, tak?
Ja, py- mhm. Ja pytam o to, jak zmieniło się to podejście do odporności psychicznej, bo gdybyśmy sięgnęli w przeszłość, nie tak znów odległą, to okazałoby się, że są jeszcze wśród nas ludzie, którzy przetrwali koszmar drugiej wojny światowej, że są ludzie, którzy musieli długie dekady żyć w państwie komunistycznym, opresyjnym w wielu bardzo wypadkach, a nagle okazuje się, że spotykamy się w kraju wolnym, dość dostatnim i coś się z naszą odpornością stało. Skąd, skąd to się wzięło?
Myślę, że tutaj, jeżeli chodzi o starsze pokolenie, to jak najbardziej oni y, po prostu musieli. Tam nie było, nie było, że mogli inaczej, tak, że mieli wybór, więc oni tak naprawdę y, nie skupiali się na tym, co czują, tylko skupiali się na tym, żeby przetrwać, żeby po prostu dotrwać do, do końca, czekając po prostu gdzieś tam na finał. Natomiast, natomiast na pewno to pozostawiło ślad. Sam fakt tego, że często właśnie te historie są gdzieś tam opowiadane, wspominane, tak, dla wnuków, dla, dla dzieci i podawane jest to gdzieś tam za przykład, że kiedyś było tak ciężko, kiedyś było tak trudno, nie mieliśmy niczego, teraz wy macie tutaj wszystko. Jest to jak najbardziej też właśnie uzasadnione, że to były trudne czasy, tak? Natomiast teraz właśnie mając coraz większą wiedzę, coraz większy dostęp też do różnych narzędzi, do różnych miejsc, które też bardzo często bezpłatnie pomagają, no to tutaj możemy, możemy sobie nad tym popracować, tak? Jest też bardzo wiele właśnie tak, tak zwanych infolinii, gdzie można zadzwonić, gdzie można dostać taką pomoc, także i też bezpłatnie, tak? To też jest ważne.
Czy odporność psychiczną należy budować, należy o nią zadbać niezależnie od swojej kondycji, czy jednak są takie sytuacje, które wskazują, że jest problem i trzeba się nim zająć?
Myślę, że niezależnie od sytuacji i myślę, że też niezależnie od wieku, od rasy, od wyznania, czegokolwiek. Natomiast są też przypadki, w których potrzebne jest takie wsparcie dodatkowe, tak? To są na przykład osoby, które są obciążone różnego rodzaju chorobami, też tutaj chorobami psychicznymi, które w jakiś tam sposób utrudniają, więc tutaj na pewno warto i ważne jest, żeby być też pod opieką specjalisty, który, który poprowadzi taki proces budowania tej swojej odporności psychicznej. No bo też trzeba mieć świadomość, że są różnego rodzaju przypadłości, nawet u dzieci, czy choroba Aspergera, czy, czy autyzm, czy spektrum, czy, czy cokolwiek tutaj zostanie zdiagnozowane, że tak naprawdę taką pomoc, jeżeli są jakieś takie właśnie tutaj trudności, trzeba dostosować właśnie do, do potrzeb. Nie jest to budowanie odporności psychicznej nie jest takie samo dla wszystkich, tak? Bo my nie jesteśmy wszyscy tacy sami, różnimy się w wielu aspektach i myślę, że to jest też ważne. Na pewno inaczej też to wygląda, jeśli chodzi o kobiety, tak? Zupełnie inaczej, jeśli chodzi o mężczyzn. No i tak samo tutaj różne grupy wiekowe, dzieci najmniejsze takie, no to wiadomo, że zupełnie inaczej przez zabawę, no i później z wiekiem też inaczej to wygląda.
Pani wspomniała o najnowszych technologiach, o grach komputerowych czy o mediach społecznościowych, o tym, co tam się dzieje. To jest temat w ostatnich miesiącach dość częsty i dobrze, bo sprawa jest bardzo ważna, a ja zastanawiam się, jaki wpływ może mieć też to, co dzieje się w przestrzeni publicznej. Różnego rodzaju komentarze polityczne, ale nie tylko, wypowiadane na forum, często ośmieszające tych, którzy mają inne poglądy, często kpiarskie, wystosowywane pod adresem na przykład konkurentów politycznych albo osób, które mają inne zapatrywania na rzeczywistość. Jak nad tym zapanować, jaki to ma wpływ na nasze funkcjonowanie?
Ja wypowiem się kolokwialnie, muszę to powiedzieć, naprawdę sobie obserwowałam to, co się dzieje. Ja jestem, ja i moje działania są zawsze apolityczne, nikogo nie oceniam ani w jedną, ani w drugą stronę, ani w prawą, ani w lewą. Natomiast to, czego doświadczyliśmy, muszę powiedzieć tak, włos się na głowie jeżył, wchodząc, czytając, obserwując skalę tego zjawiska, czego szczytem całkowitym było dla mnie osobiście wmieszanie w, w te tematy dziecka, co jest totalnie rzeczą niedopuszczalną i taką, która po prostu nie miała prawa mieć miejsca, bo to też zostawia traumy, to też zostawia gdzieś tam um, przykre właśnie rzeczy. No i później właśnie takie sytuacje, no niby nic, niby ktoś tam coś się wypowiedział, ale w kimś, w takim człowieku, y, zwłaszcza gdzieś tam jeszcze nie do końca dojrzałym, bo nasza dojrzałość emocjonalna nie kończy się, kiedy osiemnaście lat kończymy, tylko, y, tylko dużo, dużo później, w okolicach dwudziestego piątego roku życia.
Mhm.
Więc jest to dużo czasu, żeby doświadczyć różnych rzeczy. Natomiast właśnie słowa mają moc i słowa ranią. To nie jest tak, że my sobie wypo- wypowiemy się i nam się czuje, że to było mądre, tak? Ale miejmy też świadomość, czy te słowa wypowiedziane w jakimś tam kontekście nie będą miały wpływu, impaktu na inne osoby, które właśnie to usłyszą. I teraz zobaczmy, polityka, tak? Czyli tutaj wszyscy śledzili, co, co jest ważne, jakie informacje i tak dalej. Ale w tym wszystkim też siedzą dzieci, nie? Obok gdzieś tam w pokoju, jeżeli jest na przykład um, otwarty um, salon, tak? No to dzieci sobie też siedzą, też tego słuchają, tak?
Mhm.
Um, rozmawiają też na te tematy.
I nasiąkają tym, co się mówi.
Później nasiąkają tym wszystkim. Także to wszystko nie jest czymś takim, że wzięło się znikąd, tak? Że nagle pojawił się człowiek i poszedł i okropny człowiek, jak on mógł, że dobrze w ogóle, że, że się na końcu tak to skończyło, że on sobie też odebrał życie, bo też takie słyszałam, że tutaj historię.
Natomiast za każdym człowiekiem stoi jakaś historia i właśnie, żeby też zacząć tutaj te zmiany w świecie dużym od siebie, od swoich słów, które wypowiadamy nawet do córki, nawet do matki, nawet do koleżanki, do sąsiadki, że my kropelka po kropelce dokładamy do tego mm, właśnie swoje.
Czyli
Mhm.
powinniśmy sobie przypomnieć, że nawet jeśli wydaje nam się, że jesteśmy najmądrzejsi i najpiękniejsi i wszystko wiemy najlepiej, to obowiązuje nas realny szacunek do wszystkich innych i tolerancja w podstawowym znaczeniu tego słowa. Bierzemy pod uwagę, że inni mają prawo myśleć inaczej i żyć inaczej.
Jak najbardziej. Jesteśmy piękni, cudowni, wspaniali, a nie okropni yy, i w ogóle najgorsi. I właśnie tak samo też traktujmy drugiego człowieka. Po prostu y, zapomnieliśmy troszeczkę o serdeczności, o życzliwości. To takie słowa, które wciąż y, funkcjonują, ale właśnie są czymś ważnym, co warto wpleść też w swoją taką codzienność, w te momenty trudne i kiedy jesteśmy zmęczeni, sfrustrowani, to należy po prostu sobie znaleźć też takie rozwiązania. Na przykład o, ktoś sobie rano wstaje, scrolluje telefon i przegląda, że o znowu, o tutaj, a tu jakaś tragedia, gdzieś tam sobie hejtuje, bo hejtu też jest bardzo dużo i mobbingu też jest bardzo dużo, jak widać też i właśnie już w szkole. No i po prostu zróbmy sobie coś innego, zróbmy sobie coś, co nam pomoże rozładować te nasze emocje, z którymi sobie nie radzimy. Nie wiem, jeżeli mamy na przykład czas pół godziny na poskrolowanie telefonu, pójdźmy sobie na spacer czy pobiegać te pół godziny, tak?
Właśnie.
Czyli wyładujmy, szukajmy takich opcji, gdzie my będziemy mogli wyładować to wszystko, co w nas siedzi, bo, bo, bo że siedzi, to, to wiemy, tak? Jesteśmy taką troszeczkę już tykającą bombą, bo tych emocji, tak, tych emocji jest po prostu zewsząd y, ogrom.
I musimy ją rozbroić. Tak. Bardzo pani dziękuję. To są ważne słowa. Trzeba się do nich zastosować i może jakoś to na poprawę sytuacji wpłynie. Justyna Krajewska, trener budowania odporności psychicznej. Dziękuję pani bardzo serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie.
Słuchają państwo Polskiego Radia dwadzieścia cztery.